Miasto Tyler w Stanach Zjednoczonych. Trwa wyścig różnych śmiesznych samochodów. Na czoło wysuwa się młody, zdolny kierowca, Kudłaty, jadący błyskawicą turbo. Towarzyszą mu wierni przyjaciele Scooby-Doo i Scrappy, a do walki zachęca ich urocza i bardzo energiczna dziewczyna Googie.
Pędź, chłopcze, pędź! Nie siedź jak drąg! Przestraszysz kierowców i odjadą stąd! Tak! Naprzód!
Dobra, Scooby, włącz zwężanie!
Jest! Zwężanie włączone!
Pędź, chłopcze, pędź! Nie daj się zwieść! Wygraj ten wyścig i do domu jedź! Tak!
No już, zabieraj się stąd z tym swoim gratem!
Gratem? A ty się zatkaj tym złomem, pyskaczu!
Ojej, trzeba się rozdzielić, chłopaki! Nie ma rady!
Tak jest!
Co? Hej!
Tylko tak dalej! Kudłaty, leć! Skończ pierwszy wyścig i z kumplami siedź! Hurra, Kudłaty!
Tylko jeden samochód dzieli Kudłatego od zwycięstwa. Ale zaraz, co to jest? O nie! Walec drogowy napędzany parą. Chyba szczęście opuściło naszych bohaterów. A może nie?
Scooby, Scrappy, trzeba będzie trochę pokopać!
Nasz młody bohater Kudłaty odbiera nagrodę z rąk Googie. Tłum wiwatuje!